Ojcem twojego dziecka jest bardziej leopardo niż Juan Miguel? Czy nie tak? To ja się pytam. Juan Miguel nawet nie wie, że mam z nim dziecko, bo to ukryłaś. Wrócił do żony. Są razem. Nic mnie już z nim nie łączy. Wciąż go kochasz? Odpowiedz. Dlaczego pytasz? Bo to najważniejsze. Wszystko nas dzieli. To, co nas łączyło, już nie istnieje. Każde poszło swoją drogą. A jeśli nie, a jeśli teraz jest wolny i nic was nie dzieli? Proszę dać spokój. Gdybyś mogła wrócić do niego z dzieckiem i związać się z nim na nowo, zrobiłabyś to? Odpowiedź! Zrobiłabyś? Słucham. Przyszłam do Rosji. Jestem jej przyjaciółką. Nie ma jej. Wyszła. Dokąd? Wyszła z lekarzem, który ją operował. Z doktorem Umbertem Tinokiem? Tak. Poszli do szpitala na jakiś zabieg? Panienka Rosillo jest smutna z powodu problemów rodzinnych. Doktor zabrał ją, żeby się rozerwała. Vicente się leczy. Czy pogodził się z inwalidztwem? Nie chce sobie pomóc. Jest smutny. Myśli, że zadaje się z nim z litości. i myśli, że mnie z litości. Nie powinnaś poświęcać się dla kogoś, kto się poddaje bez walki, kto woli pozostać inwalidą, by ukarać się za spowodowanie wypadku. Nie zasłużyłaś na to. Gdyby Vicente postanowił się leczyć, znaczyłoby to, iż cię kocha. I ja pierwszy radziłbym ci, żebyś z nim została. Wiem, że wciąż mnie kocha. Ale jest nieszczęśliwy i źle myśli o wszystkich. Dlatego radzę ci, byś go unikała. Zapomnij o nim. Nie mogłabym. On się do tego nie przyznaje, ale jeśli go zostawię, wyrządzę mu krzywdę. Wróćmy do domu. Majta zaraz wróci i wolę być przy niej. Dokończymy to i pójdziemy. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Tak jak ja na tym, że ty zabiłaś Viviana. Nie chciałam tego zrobić. Nie chciałam tego zrobić. Nienawidziłaś jej, bo kochasz Juana Miguela Proszę tak nie mówić Oszalałaś na jego punkcie Myślisz, że nie wiem? Nie przejęłam się tym, bo byłaś tylko nieciekawą, nijaką gubernantką Juan Miguel nie widział w tobie kobiety Traktował cię jak mebel Jesteś bardzo sprytna. Wymyśliłaś tę francuskę. Gdzie nauczyłaś się języka? Jeśli jako Iwet potrafisz być atrakcyjna, to dlaczego nie pozostajesz taka zawsze? Bo to nie ja. Nie chcę być taka. Nie opowiadaj Bajek. No ale kobiety wampa Nie zatrudniono by jako gubernantki Dlatego przywdziałaś tę maskę Niezły z ciebie numerek Dlaczego mnie pani dręczy? Proszę dać mi spokój Bez obaw Będziesz miała dużo spokoju i jeszcze ci się znudzi. Przewiozą cię do innego apartamentu, w którym spędzisz 25-30 lat. Nie licz, że uwierzą w bajeczkę o rozdwojeniu Jasiu. Proszę odejść. Juan Miguel nie uratuje cię, choćby bardzo chciał. Sędziowie nie uwierzą w jego bajeczki. Zostaniesz skazana. Błagam, proszę odejść. Zgnijesz w więzieniu. Onelia i ja o to zadbamy. Dostaniesz najwyższy wymiar kary. Baw się dobrze. Kobiety nie rozumieją, że łzy niczego nie rozwiążą. Ale cieszyłaś się z mojego przybycia, teraz płaczesz. Nie zastanawiałam się nad tym, co się dzieje. Teraz zrozumiałam i jestem zrozpaczona. Uspokój się, a wszystko będzie dobrze. Po co zadawał mi ojciec te wszystkie pytania, na które mi nie odpowiedziałaś? A wiesz dlaczego? Bo boisz się zajrzeć w swoje serce. Zaglądanie w głąb serca jest zbyt bolesne. Chcesz, żebym rozdrapywała stare rany i łudziła się, że stanie się coś, co jest niemożliwe? Powtórzę pytanie. Gdybyś mogła wrócić do męża, wróciłabyś? Wróciłabyś do Juana Miguela San Romana? Opracowanie wersji polskiej Studio Publishing. Tekst Daniel Wegner. Czytał Marek.